Witamy serdecznie wybranych. Dziś mamy siódmy dzień kwietnia 2023. Dobra nowina dla Świadków Jehowy jest taka, że Chrystus Król żyje, przychodzi poprzez swych uczni i uczennice. Przychodzi w duchu i w prawdzie, na każdym miejscu, gdzie dwóch albo trzech zebranych w imieniu Chrystusa, to Chrystus jest pośród nas. Dzień dobry, witam. No, siostry są martwe i dlatego nie mówią. Martwi ludzie nie mówią. No ale głoszą, stoją. No i jak teraz do Świadków Jehowy przyjdzie Chrystus? W jaki sposób uwierzą w Chrystusa? No poprzez synów i córki, poprzez nas. Jak uwierzą w nas, że my jesteśmy od Chrystusa Króla, to będą synami i córkami Chrystusa. Ja im tego życzę i błogosławię, aby przyszli do Chrystusa. On jest dawcą życia, jeden prawodawca i sędzia. Ten, który może, wołamy. Jeden jest sędzia, Bóg Chrystus Wszechmogący. Powołujemy się na prawo Najwyższego Boga Wszechmogącego, które jest zapisane w Biblii, w Piśmie Świętym. List Jakuba 4:12. Jeden jest prawodawca i sędzia, ten, który może zbawić i zatracić. Ludzie sami się zatracają, bo Judasza Chrystus nie zgładził. Sam to zrobił, jak zrozumiał, co zrobił. Ty zaś kim jesteś, że osądzasz bliźniego? Nie osądzamy, ostrzegamy, mówimy prawdę, a każdy człowiek sam się osądzi w swoim sumieniu. Każdego człowieka dopadnie sumienie.
I zrozumie, komu służył, w co wierzył, co robił. I sądy spadną na każdego. Byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Kiedy? Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych moich uczni najmniejszych, mnie uczyniliście. A tak to nigdy was nie znałem, precz, czciciele bezprawia. No i wszystkie religie są bezprawie. Tworzą, zniewalają ludzi i ludzie myślą, że w Boga wierzą, w religii. Nie wierzą. Wierzą w tych ślepych przywódców, w te nakazy ludzkie, tradycje, przepisy, co ustanowili ludzie, a przykazania w sercu trzymają? No, test wiary i się okazuje, kto chodzi w Bożych przykazaniach. Ewangelia Jana, 3 rozdział, 18 werset. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Kto zaś nie uwierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat. Lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości. Dlaczego świadkowie nie dążą, aby nie pozyskać? No odpowiedzcie sobie sami, dlaczego nie zabiegają o mnie?
Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że uczynki jego są dokonane w Bogu. Czyli nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Boga. Tym Bogiem jest Jezus Chrystus, Król Immanuel, Bóg z nami. Jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Przeciwko prawdzie nic nie możecie uczynić, lecz dla prawdy, bo prawda Chrystusa sama się obroni. Ewangelia Jana 3:29. Kto ma oblubienicę, ten jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, raduje się niezmiernie, słysząc głos oblubieńca. Tej właśnie radości doznaję w całej pełni. Chrystus jest oblubieńcem i ma oblubienicę. Oblubienica Chrystusa. Zgłoście się i bądźcie i idźcie za barankiem, jedynym nauczycielem. Kto jest nauczycielem waszym? Jehowa czy Jezus? Świadkowie Jehowy. No kto? Jehowa z Ameryki. Kto im każe tak stać, raportować co do minuty? Kto im to nakazuje, te nakazy? Religia. A oni myślą, że Bogu służą, Jehowie. No Ania Hadryś ze mną rozmawiała kiedyś. Próbowała rozmawiać, ja z nią rozmawiałam, ale później już mnie nie lubiła, bo nie chciałam jej przytakiwać. Wesele w Kanie Galilejskiej. No, będziemy się cieszyć z prawdy. Jezus ma oblubienicę, będzie wesele. A w religiach ludzie będą płakać, jak zobaczą, że zostali oszukani. Bo żadna religia was nie zbawi, ani żaden pośrednik, krzyże, Allah, Budda, Ellen White, Jehowa nie zbawi was. No, dziękuję, siostry, za współpracę. Chrystus się cieszy. O, idą przed czasem. Przed czasem poszły siostry. Jeszcze 8 minut. 7. No to czyli nie są takie dokładne. To dobrze, bo litera prawa zabija, a Duch Chrystusowy ożywia. No, idźcie za Chrystusem, proście o Ducha Prawdy i Duch Prawdy wam wszystko powie. Słowo Boże trzeba rozważać, które jest zapisane w Biblii. Bo czytanie to nic nie pomoże. Faryzeusze czytali i nawet znali, a nie poznali Chrystusa, Boga prawdziwego, który przyszedł do nich jako Syn Boży. Jego Ojciec go wywyższył, jego Ojciec, Stwórca Bóg, co stworzył ten fizyczny świat. Wywyższył go ponad wszelkie imię. I teraz mamy czcić Syna i Go słuchać. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, wywyższamy, wychwalamy na każdym miejscu Chrystusa, bo Chrystus przychodzi w chwale. Jak przyjdzie w chwale? Poprzez nas, jak Go wychwalamy. I przychodzi. To jest modlitwa za wszystkich ludzi, aby uwierzyli w Chrystusa i żyli, bo Chrystus jest drogą, prawdą i życiem wiecznym. Wystrzegajcie się fałszywych bogów, fałszywych nauczycieli, zwodzicieli, pastorów. Oni was zwodzą na manowce. Nie idźcie za człowiekiem, idźcie za Chrystusem. Błogosławię.